No trudno jeszcze na, na jakąkolwiek ocenę i postawę nowych zawodników. Ja bardziej bym był zadowolony z frekwencji na, na treningu. E, wszyscy wrócili po urlopach zdrowi, chęci pracy. Także myślę, że najbliższe dni pokażą i ocenią tych zawodników nowych, chociaż ja bym się tak aż tak bardzo z tą oceną nie śpieszył, bo, bo jest to na, na tą chwilę czwórka zawodników. Być może, że w tym tygodniu dojedzie jeszcze jeden lub dwóch zawodników. Kadrę byśmy chcieli zamknąć już, gdyby się udało, przed pierwszym sparingiem, bo krótki okres jest przygotowawczy, żeby te formacje się zgrywały.
Okej. Nie ręce, brawo, odpoczywaj.
trzy, trzy, jeden, trzy, dwa, trzy,
trzy, pięć minut,
trzy, sześć, trzy, siedem,
Wyjdziesz i ten.
cztery.
Zobacz, jesteś bliżej, dobrze.
Teraz, teraz!